Witam was bardzo serdecznie, e, z tej strony ja, adihash, tak, zagram dzisiaj w slither kropka i o. Jak zawsze spróbuję pobić swój rekord z ostatniego filmiku teraz, czyli jakieś około sześciu tysięcy. Zobaczymy, czy mi się uda. Mam nadzieję, że tak. No więc tak, yy, wpiszę sobie nick tylko. Kurde. Dobra, to lecimy. Nowy skin jest do węża. Oczywiście y, lagi nas znowu wspierają. Niestety. Y, ostatni filmik z C S A co był, to nie grałem ja, pomagał mi Roxu, pozdrawiam. Tak, y, pomagał mi on. No, w montowaniu grał też on. I tak. Ło, no i chuj. Po tysiąc dwieście. Na sam początek nawet dobrze. Aha, no lagi, niestety. Tam Roxu grał, trochę pomagał w montażu filmu. No i tyle, nic więcej nie robił. Te najlepsze akcje zmontowaliśmy i posklejaliśmy i wrzuciliśmy. I tyle, nic poza tym. Nawet fajny ten wąż. Taką pięść, pięść ma. Nie wiem na czym. Co to jest? No, lag. Masakra. Dzisiaj się spotkam z Roxu, to jakbyście chcieli więcej odcinków z nim, to piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie.
Mhm. Się wymknął. Chodź tu. Aha. Tak też można. Mm. Dobra, chodźmy na środek, tam się najwięcej dzieje. Turek na drugim miejscu. Hehehe. Może zrobi nam kebaba. Jakie lagi, Boże. Ja już nie wiem, czego się czepiać, czy internetu, czy programu. W C S-ie nie mam takich lagów. No, dobra. Szkoda szczępić ryja. Jedna prośba do was, bo tak. Moglibyście e, udostępnić ten filmik na swoim fanpage'u. Bardzo bym był wdzięczny, ponieważ no mało osób mnie ogląda, a chciałbym, żeby więcej zaczęło mnie oglądać. A, ja, a no i proszę was o to, żebyście udostępnili ten film i inne też moje filmiki, żeby ludzie zobaczyli, że istnieje coś takiego jak mój kanał. E, tak, no. I jeśli to zrobicie, to dziękuję. Jestem wam bardzo wdzięczny. I z czego byście chcieli odcinki, powiedzcie mi. Tylko nie wymagajcie jakichś kurde gier typu G T A pięć, bo chodzi mi owszem G T A pięć, ale z nagraniem, z, w czasie nagrywania, no są straszne lagi, nie? I się nie da po prostu grać y, i nagrywać, bo zżera F P S-y. Jak ulepszę komputer, to wtedy możemy pogadać o takich lepszych grach, które dopiero wyszły. Mogę wam nagrać Scrap Mechanika na przykład, e, Goat Simulator, nie wiem. Piszcie w komentarzach. Wykluczam Minecrafta, od razu mówię do tych, co namawiali mnie do Minecrafta. Nie. Nie i jeszcze raz nie. Nie będzie Minecrafta. Ło, tutaj mamy jedzenie. Boże! Ja nie wiem. Nice. Easy peasy. No i lag oczywiście złapał. Zaraz pewnie jak się odlaguje, nie będziemy żyli. No tak, jasne, wiedziałem. tysiąc czterysta.
Najgorzej nie jest. Wiecie, te lagi to mi się bardziej... Ty, no, nowy skin jest! Tego jeszcze nie widziałem.
Ale, ale nie mamy tak, nie mamy takiego.
Co za typ, ale to jest chyba kupiony skin przez typka. Kupiony, nie wiem, wgrane mody ma, nie wiem. Nie wiem, na czym to polega. Czy sobie kupują skiny do węży, czy wgrywają mody. Nie mam pojęcia. No. I tyle. Nie wiem, co powiedzieć. Dzięki ogólnie za dwadzieścia jeden subskrypcji. Wiem, e, mało, ale i tak się już cieszę, bo widzę, że lubicie... E, lubicie. Nie, nie lubicie. Znaczy... E, no, dzięki za subskrypcję, o, że w ten sposób. Motywuje, bardzo motywuje do nagrywania dalszych odcinków. Fajnie, no... Proszę was, żebyście udostępnili moje filmy, żeby ludzie inni też widzieli, wasi znajomi na przykład, żeby zobaczyli to, żeby, no, żeby to się rozwijał ten kanał jakiś, no, żeby się rozwijał ten kanał, nie? Bo bez waszej pomocy to raczej rady nie dam za bardzo. Ale jak na sam początek, to nie jest najgorzej, wam powiem. No znowu ten typek. Ty zaraz, kurde, jak się zabiję, to aż se sprawdzę, czy jest taki w menu, w menu skinów, nie wiem, jak to się nazywa. No i lag nas złapał niestety. Te węże się tak śmiesznie ten skulają, jak y, lag odłapie nas, tak. Nie umiem się wysłowić. Lol. Dobra, to może gdzie my jesteśmy? No i lag nas złapał. O, no, easy peasy. Mi to mi pasuje. Dobra, turbo! Od kiedy węże mają turbo? Jest taki film o ślimaku, Turbo. Ale o wężu jeszcze nie spotkałem się. Ale dobra, no. Może nagram odcinek z Agario. Ale to już nie jest modne.
Więc raczej się nie opyla nagrywać Agario. Bo nikt tego nie ogląda, nie? No i lag i to już jest koniec, nie? Dziękuję. Dobra. Dobra, ludzie, nie da się grać na takich lagach, niestety to na dzisiaj będzie koniec odcinka. Tak, jeśli ci się podobało, zostaw lajka, udostępnij, poleć mnie swoim przyjaciołom, przyjaciołom, tak, prawo ja, kolegom, nie wiem komu, mamie, tacie, rodzinie. No i to tyle i na razie, cześć.